<laughs> I odpowiednio skrzypią jeszcze.
Tutaj w tą stronę.
Dobra.
Zobaczcie, w głębi tego korytarza, spójrzcie, tam taka trumienka. Co się dzieje? Spójrzcie. Za chwilę wyjdzie z niej Dracula. Proszę podejść bliżej, bliżej tam do łańcucha.
No idę. Bo to moje klimaty.
Zobaczcie, coś się wyłania z tej trumienki.
Dobra, trochę pan zatrzyma.
Uważajcie.
Nic nie widać prawie.
Turyści. To znowu turyści.
Zęby umyłeś?
W 1951 roku wraz z głębieniem szybu górnicy znaleźli nie tylko ogromne złoża soli, ale także i mnie, hrabiego Drakulę. Byłem wtedy królem niekończących się tuneli, a każdy